Witam wszystkich, nazywam się Liskowic, oglądacie kanał LiskowicStudios. Jest to kanał poświęcony grom figurkowym, fabularnym, tym bardziej znanym, mniej znanym, ale przede wszystkim takim, które według mnie zasługują na lepsze poznanie. I dzisiaj chciałbym Wam na prędce opowiedzieć parę słów na temat skirmishowej gry, gry fantasy pod tytułem Kobolds and Cobblestones, czyli koboldy i kamienie brukowe, <laughs> z tego co się orientuję. Taka mała notka ode mnie. Gra używa podstawek trzydzieści milimetrów i czterdzieści milimetrów dla modeli takich jak na przykład szczurze, szczurze ogry, ogry, trolle i tym podobne. My jednak w naszej grupie stwierdziliśmy, że będziemy używać podstawek dwadzieścia pięć milimetrów, a do tych większych dopiero będziemy używać tych trzydziestomilimetrowych. Jeżeli proporcje naszej grupy się zmienią, dojdą nowi gracze, którzy będą chcieli grać na podstawkach takich podręcznikowych, to jak najbardziej się dostosujemy. Tyle ode mnie na samym wstępie. Miasto Odrinsport jest miastem podzielonym. Dawno temu pieczę nad miastem sprawował lokalny, yy, kryminalny władyka zwany jako Szakal. Krasnolud, który rządził miastem żelazną łapą. Wszystkie gangi się go bały, nagromadził mnóstwo złota, ale jak to się bywa, im wyżej się wejdzie na drabinkę, tym mocniej się spadnie. I zewsząd wypełzły inne gangi, które nagle chciały rządzić tym, czym niegdyś władał Szakal. I takim oto gangiem, drogi graczu, będziesz kierował. Kobolds and Cobblestones to jest typowa gra fantasy, typowy setting fantasy, więc jeżeli macie w swojej kolekcji jakieś yy, modele krasnoludów, jakichś tam elfów, orków, szczuroludzi i T P, i T D, jakichś goblinów, to jak wampirów, zombiaków, to jak najbardziej jesteście w stanie zrobić waszą drużynę. Z jakich kostek gra korzysta? Gra nie korzysta z kostek. Będziemy potrzebowali trzech talii kart. Jednej dla naszego oponenta, jednej dla nas samych oraz najważniejszej talii, tak zwanej talii losu, która będzie rozwiązywać wszelakie spory. Ta talia decyduje, kto zaczyna grę, czy możemy aktywować daną jednostkę w danych momentach oraz jest najważniejsza, jeżeli chcemy używać magii. Odrinsport jest miastem podzielonym na dwie strefy wpływów. Jedną kontrolują rasy czerwone, no ja to będziemy tak mówić, czyli wszelakie takie powiedzmy sobie staromodno szlachetne, czyli na przykład jakieś tam elfy, krasnoludy, niziołki, ludzie, koboldy, wszelakiej maści jakieś dobre ogry, olbrzymy i tym podobne i, i tak dalej, i tak dalej. A rasami czarnymi, czyli tymi powiedzmy sobie złymi, stereotypowo złymi są na przykład szczuroludy, gobliny, orki, jakieś tam trolle i tak dalej, i tak dalej. I w dalszej części tej gry, będzie, jeżeli będę mówił postać czerwona, to mam na myśli należącą do tej właśnie czerwonej frakcji, a czarna do tej właśnie czarnej frakcji. Niektórzy mogą zastanawiać się, jak uformować własny gang. Czy można mieszać te właśnie te kolory tych naszych postaci? Czy można stworzyć gang mieszany z czarnych i czerwonych? Jak najbardziej można. Tylko trzeba pamiętać wtedy, że mamy do czynienia z tak, przed aktywacją jednostki musimy dokonać testu antagonizmu. Ponieważ nawet w grupach, w tych naszych gangach będą jakieś niesnaski rasowe. Jeżeli na przykład chcę aktywować sobie tego orka, muszę sprawdzić, czy w odległości jest od mojego elfa. No tutaj w odległości długości jak najbardziej jest, więc muszę wykonać test antagonizmu, czyli wyciągamy ta, e, kartę stali losu i sprawdzamy. Jeżeli jest czarna, no niestety nie możesz go aktywować. E, chciałeś aktywować tego orka, nie wyszedł test antagonizmu, dajmy na to, on fabularnie tak jakoś zobaczył tego elfa i tak ujuju, to kurde, będzie mi tu zaraz w, no, w, plec, w, noży mi, w plecy mi nóż wsadzi, więc się nie ruszę, poczekam na jego ruch. Jeżeli byśmy na przykład wylosowali kartę czerwoną, to jak najbardziej możemy go sobie tam aktywować, wykonywać ataki, ruszać się i tym podobne. Właśnie, jak wygląda poruszanie się jednostek? Każda z jednostek ma przypisaną wartość ruchu. Jest to albo W, czyli po angielsku width, czyli e, szerokość, albo L, czyli length, czyli długość karty. Żeby wykonać pełny ruch, na przykładzie mojego szczuroludka tutaj sobie pokażemy i orka, ponieważ to są najlepsze chyba przykłady. Szczuroludy poruszają się bardzo szybko, więc poruszają się na długość karty, a orkowie dość wolno poruszają się na szerokość karty. Jeżeli chcemy wykonać ruch, mamy do dyspozycji całą długość karty, więc nie kończymy ruchu tak, że od, nie mierzymy od tego punktu podstawki, który był mierzony do właśnie do tego punktu podstawki. Nie, poruszamy się całą podstawką, czyli na przykład w ten sposób. O, i to jest pełny ruch na całą długość karty. Oczywiście możemy ruch nawet o tak o skończyć, no nikt nam nie broni. Analogicznie ruch na szerokość karty wygląda tak samo. Od przodu podstawki do tyłu podstawki. Cała podstawka ma znaleźć się poza kartą. No dobrze, no to ktoś może powiedzieć, jak zacząć w ogóle formować nasz gang. Mamy do wyboru sześciu liderów, każdy z nich ma konkretne zdolności. To są takie szablony. My oczywiście możemy sobie ich tam inaczej nazwać, i tak dalej i tak dalej, ale dajmy na to, ja wezmę taki szablon Skrika, ściekołaza, Ma dużo walki, bardzo szybko się porusza i ma bardzo ciekawe zdolności, które przekładają się na gameplay całkowity, na całą moją grę i styl gry, więc sobie go wybiorę. Dostajemy określoną ilość złota, tutaj dziesięć i na, podsta- na razie możemy rekrutować y, takie powiedzmy sobie miernoty i takich troszkę lepszych, mm, takich brutali w naszym gangu. Z czasem, jeżeli nasz gang będzie coraz bardziej rozpoznawalny, dołączą do nas nawet magowie, y, jednostki specjalistyczne, na przykład tutaj krasnoludzki jakiś tam yy, opij morda, tak, to jest jednostka specjalna, krasnoludzki, krasnoludzki pijak. Yy, ogólnie jak ktoś czytał ten podręcznik do Kobolds and Cobblestones, to tutaj jest bardzo dużo takich odnośni yy, trochę do twórczości Pratchetta. No tak czułem się, jakbym yy, właśnie czytał jakąś yy, grę napisaną przez Terry'ego Pratchetta chwilami. Na przykład yy, to trochę wy, wy, trudno wytłumaczyć styl pratchettowski, ale na przykład e, skaweny, szczuroludy, czy jak je tam sobie nazywamy, zazwyczaj są prezentowane w tej, e, w grach komputerowych, e, fabularnych jako idealni, jako idealni asasyni, ściąg-, e, całkowicie w cieniu. No tutaj są opisani jako najgorsi skrytobójcy, bo przecież skoro łażą po ściekach, no to czuć ich na kilometr. I takich opisów jest naprawdę bardzo dużo i warto się wczytać w sam podręcznik. Dla, <laughs> warto się wczytać w sam podręcznik. Jak wygląda zaczęcie gry? Dajmy na to, już wybraliśmy scenariusz, już postawiliśmy sobie jakieś tereny. Teraz sama rozgrywka. Kto zaczyna? Wybieramy kartę z góry talii losu i ten, który wyciągna największą, zaczyna. Nie to, że wybiera, kto zaczyna, tylko zaczyna. Jeżeli mój przeciwnik chciałby zacząć jako drugi, ale wylosował większą kartę, to sorry, musi zacząć. Karty potem wszelakie już zużyte karty odkładamy wierzchem do góry. Gra ty, y, dzieli się na trzy różne rodzaje ataku. Y, po pierwsze atak wręcz, po drugie atak strzelecki, a po trzecie atak magiczny. Ten atak magiczny ma zupełnie inną mechanikę niż atak strzelecki i atak wręcz. Y, one opierają się na mechanice pokera. Mianowicie zaczynamy grę z taką ilością kart, ile wynosi typowa ręka pokerowa, czyli pięć, plus tyle, ile mamy wartości dowództwa naszego dowodzącego. Jeżeli on padnie, to ten bonus po prostu tracimy. W tym przypadku na początku każdy dowódca ma dowodzenie na poziomie pierwszym, więc zaczynamy z sześcioma kartami. I z tych kart będziemy musieli ułożyć jakieś konkretne kombinacje. Tutaj dajmy na to, mamy sześć kart jako skrik. Sobie zaczynamy. I ja jako gracz atakuję teraz orka. Bierzemy pod uwagę dwie wartości. Po pierwsze, jako że ja atakuję, to Skrik używa swojej umiejętności walka, która wynosi cztery, więc będzie grał czterema kartami, kombinacją czterech kart.
Z kolei ork, pomimo tego, że dobrze się leje, ma niską wartość obrony, może użyć maksymalnie dwóch kart. Kiedy gracze już wybiorą karty, dobiorą te, które im, bra- im brakuje, bo jeżeli wywalasz cztery karty, to cztery karty dobierasz, musisz mieć zawsze tyle, ile wynosi karta pokerowa plus ewentualny bonus dowodzenia. To tutaj właśnie następuje potem rozpatrzenie wyników. I tutaj mamy mechanikę gry opartą na pokerze. Tutaj, dajmy na to, mój przeciwnik obronił się parą. To jest maksymalne, co może zrobić. No jakby tam dopłacił sztukę złota, to mógłby zagrać dodatkową kartą, ale nie zdecydował się na to. Co posiada mój Skrik? Mój Skrik nie posiada nic. Pomimo wywalenia czterech kart posiada tylko jedną najwyższą kartę as. Dwie pary biją asa, tak więc atak Skrika był całkowicie nieskuteczny. Aby nie przedłużać, aby nie przedłużać i wyjaśnić, na czym polegają trafienia krytyczne w tej grze, zaprezentujemy sytuację troszkę inną. Skrik zaatakował naszego orka, który nie wybronił się przed trójką jobków i piątką. I teraz zauważcie, że Skrik jest postacią czarną, należącą do czarnej frakcji. On użył w swoim ataku trzech czarnych kart. I teraz co to oznacza? Oznacza to, że porównujemy jego tabelę umiejętności krytycznych. Jako że użył trzech kart, które pasują do koloru jego przynależności rasowej, czyli czarnych, mamy do wyboru taki efekt. Take a chance, czyli co on zaraz daje, to Wam zaraz opowiem. Gdybyśmy użyli czterech czarnych kart w tym zagraniu i ono byłoby zagraniem no, wygranym, to moglibyśmy wybrać pomiędzy tymi dwoma efektami krytycznymi. No ale my załapujemy się tylko na take a chance. To oznacza, że Skrik, czyli ja jako gracz, na czas kolejnej tury, dobier- końca kolejnej tury, dobieram sobie jeszcze jedną kartę, czyli nie, nie gram z sześcioma kartami na ręce, tylko z siedmioma. I dopóty kolejna właśnie tura trwa, to będę grał z siedmioma kartami. I to daje mi więcej możliwości. Takich efektów krytycznych w tej grze jest naprawdę wiele. Orkowie mogą na przykład zadać dodatkowe obrażenie, albo całkowicie na przykład pozbawić postać przytomności i sprawić, że on na przykład zostanie przygwożdżony. Jest wiele różnych, przeróżnych efektów w tej grze. Jak wygląda walka strzelecka? Bardzo podobnie do walki wręcz, tylko mm, mamy takie parę y, zasad. Po pierwsze, każdy model jest uważany tak, jakby miał pole widzenia trzysta sześćdziesiąt stopni. Y, Dodatkowo nie ma znaczenia, czy model przeciwnika, który jest, na, który jest widoczny, jest zasłonięty tylko przez połowę, y, jest tam zasłonięty przez połowę, jednej trzeciej, tylko kawałek. Zawsze kara do strzelania, jeżeli chociaż trochę jest zasłonięty model, wynosi tylko minus jedna karta do zagrania. No to ktoś może powiedzieć, że w sumie taki strzelacz goblin, taki gobliński snajper, który jest specjalistą, ma, który ma aż cztery karty strzelania, cztery karty do walki, może sobie naprawdę srogo łoić na prawo i na lewo, a też i może zaszarżować i dobrze walnąć. I tutaj jest taka fajna zasada, ponieważ owszem, jednostki strzelające mogą atakować na odległość, ale mogą atakować tylko na odległość, więc na przykład jakby on został zaszarżowany, on nie mógłby poświęcić swojej tury na atak jego. Musiałby najpierw się starać wyjść z walki, żeby nie, dosta- nie dostać obrażeń. Póki jest w zwarciu, model strzelający może tylko i wyłącznie używać swoich kart obrony w celu obrony przed, obraże- <laughs> obrony przed obrażeniami. Boże, jakie to głupie zdanie mi wyszło. Zazwyczaj u strzelaczy wartość obrony jest bardzo mała, więc należy na nich bardzo uważać. No i tutaj dochodzimy teraz do mechaniki yy, magii. Magia jest inna niż yy, do tej pory widzieliśmy. Ta mechanika walki yy, w Kobolds and Cobblestones jest oparta całkowicie na pokerze, na takiej modyfikacji pokera. Tutaj, jeżeli chodzi o mechanikę walki, tutaj już wchodzi yy, do gry inna mechanika oparta na kasynowej wersji gry pod tytułem Oczko, czyli mówmy sobie po prostu, większość z nas grę, zna tą grę z jej angielskiej nazwy, czyli Blackjack. Gra w, gra w oczko wygląda w ten sposób, że trzeba zbliżyć się do wartości punktowej dwudziestu jeden, nie przekraczając tej wartości, maksymalnie się do niej zbliżając. Ten z graczy, który jest najbliżej tej wartości, po prostu wygrywa. Jakie są wartości kart? Asy mają wartość jeden bądź jedenaście, zależy, w zależności od tego, jak nam to pasuje. Karty od dwóch do dziesięciu mają taką samą wartość, jaką sobą reprezentują, czyli piątka ma pięć, trójka ma trzy, siódemka ma siedem punktów, a wszystkie figury, czyli walety, damy, króle mają wartość dziesięć. Dajmy na to, kobold chce zaatakować tego oto krasnoluda jakimś czarem ofensywnym. Istnieją tylko ofensywne albo wspomagające naszą drużynę. Mechanika czarów jest taka sama. Otóż gracz, w tym przypadku gracz broniący się, dobiera sobie dwie karty stali losu. Tutaj widzimy osiem, osiem punktów, no cztery plus cztery równa się osiem. Dajmy na to, on może zostać z tą wartością punktową, ale jeżeli ja ją przebiję, to będę miał, zadam mu znacznie większe obrażenia. Jego zadaniem jest nie zbliżyć się do wartości dwadzieścia dwa, ponieważ jeżeli przebije dwudziestkę jedynkę, to po prostu przegra. Im bliżej zbliży się dwudziestu jeden punktów, tym po prostu jest bezpieczniejszy. Dajmy na to, gracz, który się broni, Może powiedzieć, że właśnie zostaje z tą ósemką, licząc na to, że ja przewalę całkowicie, ale ósemka to dość niski wynik, więc ryzykuje i dobiera trzecią kartę. No i tutaj jest dama, czyli dziesięć plus osiem, no osiemnaście. No osiemnaście jest znacznie większym wynikiem niż osiem. Przy okazji jest wynikiem dość bezpiecznym, bo już jest niebezpiecznie blisko tej dwudziestki jedynki, a jednocześnie jest tak od niej na tyle odległy, że daje nam jakieś szanse, jeżeli chcemy walnąć czarem. No i teraz gracz mu, broniący się mówi: ok, dobra, zostaję właśnie z tą wartością, nie przebijesz mi tej y, osiemnastki, a jak przebijesz, to za dużo i więc ja tam wygram. No, gracz atakujący wybiera dwie karty. Tutaj mamy waleta, czyli wartość dziesięć oraz asa. Jak powiedzieliśmy sobie, asy mają wa- wartość jeden bądź jedenaście, w zależności od tego, jak nam pasuje. I tutaj dziesięć plus jedenaście równa się dwadzieścia jeden. Czyli nie dość, że przebiliśmy tą osiemnastkę, to jeszcze, zada- <laughs> to jeszcze trafiliśmy idealnie w oczko, yy, więc yy, to wartość dwadzieścia jeden, więc spokojnie zadamy jakieś obrażenia krasnoludowi. I teraz ile zadaliśmy mu obrażeń? Jeżeli nasz wynik jest większy o trzy lub cztery, no w tym przypadku osiemnaście dwadzieścia jeden to jest różnica trzy, to zadaliśmy mu całe jed-, całą jedną ranę. Jakbyśmy mu zadali tylko właśnie to obezwładnienie, to całe ogłuszenie, to jest to też fajny efekt, ponieważ model ogłuszony musi poświęcić swoją aktywację na to, żeby pozbyć się tego efektu. Inaczej każde obrażenia zadane na model ogłuszony są powiększane o jedną ranę. I teraz przechodzimy do tego, co jest najważniejsze w świecie Odrinsport, czyli właśnie pieniądze. Pieniądze są tym, co płynie przez Odrinsport, co, co nasze drużyny będą wydawały i zarabiały. Wszystko kręci się wokół pieniądza. Monety, które zostaną z nam z rekrutacji jednostek, możemy sobie dołożyć na przykład do portfela naszej grupy. Możemy zarobić je wypełniając cele misji. Możemy zamiast zabijać jednostki przeciwnika stwierdzić, że je obrabiamy, więc sobie dołączamy pieniążki. Ogólnie wszystko kręci się wokół pieniążków w tej grze. I teraz co można zrobić za pomocą pieniążków? Po pierwsze, możemy zagrać dodatkową kartą, czyli na przykład jeżeli wartość ataku twojej postaci wynosi cztery, to możesz zagrać jeszcze jedną kartą, yy, która ci akurat pasuje. Możemy wziąć, zagrać kartą z talii kart odrzuconych. Yy, Możemy zagrać yy, ją przed, możemy za, zapłacić jedną sztukę złota po to, żeby na przykład przed rozpatrzeniem yy, obrażeń stwierdzić, czy na przykład moja postać Czy moja postać otrzyma mniejsze obrażenia. Możemy zmusić jeszcze do, naszą postać do jeszcze jednej akcji. Ale najważniejsze i według mnie najfajniejszą rzeczą w tej grze jest przekupywanie modeli. I tutaj Wam zaprezentuję na przykładzie, jak to wygląda. Tutaj widzimy, dajmy na to, mój strzelacz, na przykład jakiś właśnie, yy, to jest zły model, przepraszam. Mój gobliński snajper chce zdzielić, chce strzelić w jakiś inny model, który jest poza właśnie yy, widzeń, widzeniem kamery. No, gracz przeciwny chce jednak zaatakować mojego snajpera, żeby tego nie zrobił, bo jak pamiętacie, przed chwilą mówiliśmy o tym, że jednostki strzelające, które są w zwarciu, nie mogą strzelać, mogą jedynie się bronić. Mi jako graczowi przeciwnemu no nie podoba się to rozwiązanie, więc mówię coś takiego. Słuchaj, ile wynosi koszt rekrutacji twojej jednostki? No on wynosi jeden, więc ja płacę jedną sztukę złota, wkładam ją do kufra, o kuferkach sobie za chwilkę powiemy, do wspólnego kufra ją wkładam i twoja postać tego nie czyni. Co by było jednak, gdyby na przykład o jego koszt rekrutacji wynosił pięć? No, tutaj mógłbym zapłacić pięć sztuk złota, ale jest to bardzo dużo pieniędzy i on by tego nie zrobił. Albo postarać się zagrać w ryzykowną łapówkę, czyli płacę jedną sztukę złota i dobieram kartę z góry talii losu. Jeżeli jest to karta czerwona, super, łapówka się udała, on nic nie robi. Ale jakby to była karta czarna, to no, same czerwone mi się trafiają. <laughs> Jakby to była karta czarna, no to łapówka się nie udaje. Ja straciłem sztukę złota, a on nadal wykonuje swoją akcję. I teraz, czym jest ten kuferek, o którym mówiłem przed chwilą? Jest to miejsce, gdzie odkładamy pieniądze, które nasi gracze zagrywają podczas rozgrywki. Przekupując jednostki, opłacając łapówki i tak dalej, i tak dalej, dokładając karty też musimy za to zapłacić. No i jeżeli zapłaciliśmy za wszystko, to teraz wypada się tym podzielić. I teraz jak dzielimy po, po grze właśnie kuferki? Dajmy na to, obaj, obaj gracze zapłacili po tyle samo monet. Tutaj widzimy dwa różne rodzaje monet. Dajmy na to, obaj zapłacili po tyle samo, ale nie jest to ważne. Ważne jest to, jak my je podzielimy. Jeżeli jeden z graczy wygrał grę, to otrzymuje połowę monet do kieszeni, drugi połowę tej drugiej połowy, zaokrąglając w dół. Czyli jak mieliśmy osiem monet, no to jeden dostaje cztery, drugi otrzymuje dwa.
Jeżeli obaj gracze nie zaliczyli scenariusza, no to połowa monet jest odrzucana z gry, zaokrąglając w dół, a oni dzielą się, a oni dzielą się tymi pieniążkami, które zostały. Też zaokrąglając w dół. I tak oto w wielkim skrócie prezentuje się mała, aczkolwiek bardzo satysfakcjonująca gra pod tytułem Kobolds and Cobblestones. Osobiście mi się bardzo podoba. Udało mi się namówić dość dużo ludzi, żeby w tą grę zagrali. Do tej pory już prowadzimy drugą kampanię. Tutaj widzicie zeszyt tej kampanii. Ja tam mojego kota, który mnie po prostu tak denerwuje, bo mi trzęsł tym stołem. Arr! Ale i tak ją kocham. To moją kicię kochaną. Tak więc słuchajcie. Tyle ode mnie. Jeżeli chcielibyście zobaczyć, jak wygląda y, gra w praktyce, to mam dla Was taką małą, dobrą wiadomość, ponieważ niebawem nagramy z niej całkowity battle report, czyli raport bitewny. Kurde, już mi się angielskie słownictwo <laughs> włącza czasami. Za dużo jest tych raportów bitewnych po angielsku. Chciałbym zacząć nagrywać naprawdę dobre raporty po polsku. I pierwszy właśnie raport, zaraz po Afterglow, który nagrałem parę lat temu, byłby właśnie z tej gry. I taka mała ciekawostka, jeżeli nagramy ten raport na YouTube'a, to nie dość, że będzie to raport, yy, pierwszy raport Kobolds and Cobblestones po polsku, to będzie pierwszy raport bitewny w formie wideo w ogóle <laughs> w internecie. Tak więc trzymajcie za nas kciuki. Trzymcie się, pa.